Pytają wszyscy, skąd jesteś i co robisz. To im wystarczy. Pytają wszyscy, skąd jesteś i co robisz. To im wystarczy.
Spójrz, jak ludzie sieją tu ferment i zamęt, a ja mam wyjebany, ja tu stale pozostaję. Tu się urodziłem, gdzie szare bloki stare, brudne kamienice to styczne ulice. Każdy każdego tu zna i ma swoje oblicze. Ja się się nie liczę, jak tu nas oceniają, że jesteśmy marginesem, bo kasy więcej mają. Środkowy palec, takim butelka w łeb. My inni niż oni, bo doceniamy słowo chleb. Słowa są bogate, a nie ile masz w kieszeni. Ja gadam dla tych, co wyżej ustawieni. Możecie robić co chcecie, nic nas nie zmieni. My lojalni wobec braterstwa, to wy kurwami weź tu się nie przestaw, a będziesz miał całkiem przejebane. To wy politycy, kurwy jebane.
Pytają wszyscy, skąd jesteś i co robisz. To im wystarczy. Pytają wszyscy, skąd jesteś i co robisz. To im wystarczy. Pytają wszyscy, skąd jesteś i co robisz. To im wystarczy. Pytają wszyscy, skąd jesteś i co robisz. To im wystarczy.
Głosuj na mnie, ustawię tak jak ty chcesz. My znamy swój kraj, sam o tym dobrze wiesz. To słowa premiera i wcześniejszych też. A głodni na hajs jak na miecho pies. Gówno robią, jeszcze więcej dopierdalają. Podwyższają wszystko i się nie zastanawiają. tysiąc dwieście złotych najniższa krajowa w tym kraju. I się kurwo dziwisz, czemu mniej ludzi w tym kraju. Jak tu walka dzień za dniem, płaczą nocami. Czy przypadkiem komornik nie stoi za drzwiami? Nie macie skrupułów wcale ani trochę. Jeszcze wielce zdziwieni, że przemycają kokę. Bo tu prawilnie hajsu nie zarobisz, człowieku. I coraz jest gorzej tak od dziewięćdziesiątego wieku.
Pytają wszyscy, skąd jesteś i co robisz. To im wystarczy. Pytają wszyscy, skąd jesteś i co robisz. To im wystarczy. Pytają wszyscy, skąd jesteś i co robisz. To im wystarczy. Pytają wszyscy, skąd jesteś i co robisz. To im wystarczy. Pytają wszyscy, skąd jesteś i co robisz. To im wystarczy. Pytają wszyscy, skąd jesteś i co robisz. To im wystarczy. Pytają wszyscy, skąd jesteś i co robisz. To im wystarczy. Pytają wszyscy, skąd jesteś i co robisz. To im wystarczy.